Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego kochana mamusiu, dzisiaj z Hubertem poszliśmy pozbierać ten no ten złom, który znaleźliśmy na cmentarzu, co niedobrze, że zombie na cmentarzu pozbierały ten złom, a my go poszliśmy sprzedać, co nie, no i też tak to właśnie było, co nie, ale dobra teraz, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie tego, co tam się działo na cmentarzu, co nie, no to ja już ja wam to zaraz pokażę, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to co, no to jak to będzie, widzę, że te zombiaki zebrały już cały złom ze cmentarza, co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy, no mi to powiedzcie, co nie, no to co Hubert, bierzemy my teraz to na złomowisko, co nie, no to weźmy to na złomowisko, co nie, no to dobra zombiaki, ja jako wasza królowa, a raczej księżniczka, idziemy my ten tego po ten złom, co nie, no to okej, dobra, no to do złomu, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie, no to dobra Alina, no to chodźmy najpierw do mojego starego po to, żeby on wziął on moje oj, to znaczy nasz złom, i zawieźć go na złomowisko, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, ale dobra jak tam chce ta, co nie, no to niech tak to teraz będzie, no to dobra, idziemy do mojego starego, co nie, no to do mojego starego, co nie. I po to, żeby on zaniósł nasz złom, co nie Alina, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie, a teraz czas wam pokazać co robi Edzio co nie, no to czas wam to zaraz wam pokazać co nie, no to dobra pokażę wam. Zaraz Edzia co nie, no to czas wam teraz wam pokazać Edzia co nie, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to czas wam teraz pokazać Edzia dobra no to koniec teraz tej sceny, a czas wam na pokazywanie co nie, no to niech tak to teraz będzie co nie, no to dobra no to teraz no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie, no to co dzieciaczki, no to wy zebraliście mnóstwo złomu, co nie, no to co robicie z tym złomem, no to pewnie idziemy go sprzedać, co nie, no to dobra, zaraz zawołam Pysia, by poszedł to sprzedać swoim żukiem, albo raczej moim żukiem, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na szukanie, co nie, no to okej, no to dobra, jeszcze może mandarynkę wezwę, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to co Pysio chodź no tutaj idziemy my teraz ten tego co nie no to chodźmy my teraz po ten złom co nie Pysio no to teraz po złom co nie no to teraz po złom co nie no to koniec gadania Pysio ubieraj się teraz co nie no to idź się teraz ubierz co nie no to okej no to do złomowisko szykujmy żuka co nie no to go przygotowujmy co nie no to okej okej.
No to dobra teraz, co nie, no to co, no to jak to będzie, co nie, no to idę się teraz ubrać, co nie, no to co, no to czas teraz iść, co nie, no to do żuka, co nie, no to do żuka, co nie, no to jeszcze tylko idę się ubrać, co nie, no to idę się jeszcze ubrać, co nie, no to dobra, ale dobra, dajcie chwilkę i pójdziemy po ten złom, co nie, no to okej, co nie moi kumple, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to czas wam teraz pokazać, co Pysio i Mandarynka robią na złomowisku po tym, jak żukiem przeniesieli złom, który spadł z nieba, co nie no i właśnie też tak to było, co nie no to dobra ten tego teraz co nie no to dobra niech tak to teraz będzie, co nie no to co no. To teraz czas wam ich wam pokazać, dobra teraz koniec tej sceny, a czas na pokazywanie, co nie no to okej okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to mamy dla pana ten no złom, co nie panie złomiarzu, co nie no to co idziemy my ten tego po ten no ten złom, co nie no to teraz koniec gadania, co nie czas iść po resztę, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to dobra, no to idziemy my już po ten złom, dobrze panie złomiarzu, no to już idziemy tam po to więcej, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to okej, okej, okej.
No to dobra teraz ten tego C O nie no to jak panie złomiarzu, czy i ile kasy dostaniemy za ten złom, co nie no to dobra teraz ten tego C O nie no to teraz koniec gadania, a co robimy z tym złomem, no mi to powiedzcie, co nie no to co my ten tego robimy, no to niech tak to teraz będzie, co nie no to ten tego koniec gadania, a idziemy po ten złom, co nie no to co panie złomiarzu, ile pan bierze za ten złom, niech pan mi to powie, co nie no to teraz no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to co my ten tego dzisiaj, bo my coś ostatnio zwolnili mnie z polityki, co nie i po tym jak mnie zwolniki z polityki, co nie no to co się stanie to ja nie wiem co nie, ale, ale musiałem znaleźć inną pracą, co nie no to co my zrobimy to ja nie wiem, ale dobra jak tam chce ta, co nie no to teraz koniec gadania, do polityki już pewnie nie wrócę, ale będę musiał zrobić co trzeba, czyli zbierać złom, no to dobra, ważymy teraz złom, a ja go zaraz go sprzedam, co nie no to okej. Niech tak to teraz będzie, co nie no to okej.
No to dobra teraz co nie no to tak to właśnie było, że znany polityk poszedł iść pracować na złomowisku tylko dlatego, że wyrzucili go z polityki, co nie no to tak to właśnie było, co nie ale dobra jak tam chceta, co nie no to tak to właśnie było, co nie ale dobra czas wam pokazać innych złomiarzy, co nie no to tak to właśnie było, co nie ale dobra no to ten tego teraz koniec gadania, a czas na łowy, co nie no to czas wam pokazać innych zbieraczy złomu. I to teraz co nie no to okej.
No to dobra teraz co nie chłopacy, no to jak macie ten złom czy nie, no mi to powiedzcie, co nie łysy bajceps Kazio i Baten, co nie, no to jak idziemy po ten złom go tam oddać, co nie, no to jak idziemy my ten tego teraz iść oddać złom, co nie, no to idziemy po ten złom, co nie, no to co, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to jak sprzedajemy złom u tego pana, co nie, o. I jeszcze patrz, ta jeszcze tam jest ciocia. I wujek Huberta, ci no rodzina pana Edzia i Elini oraz Kevina Małgosi i Jędrzeja, no to. Dobra, idziemy sprzedać tam złom, co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to dobra Lolek idziemy my teraz po ten tego po ten złom tutaj go sprzedać co nie no to idziemy go tutaj go sprzedać co nie no to teraz ten tego czas to im sprzedać co nie no to dobra teraz ten tego idziemy im to sprzedać co nie Lolek Bajceps Kazio i Baten no to idziemy im to sprzedać co nie no to dobra koniec teraz gadania a czas zrobić co trzeba co nie. No to czas to teraz to zrobić co nie no to dobra bierzemy złom i go sprzedajemy co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to chodźmy to sprzedać, to może wydamy tą kasę na szlugi i browary, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to chodźmy to sprzedać to co nie no to zróbmy my to ten tego teraz, co nie no to idziemy to sprzedać, a w ogóle to co robi i robią ciocia i wujek Huberta, co nie no to poczekajmy my teraz ten no na nich, co nie no to nie wiem co oni tam robią. Ale dobra teraz co nie no to kupimy sobie za ten złom browary i papieroski, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to okej, zbierzmy my ten no ten złom i idziemy go tam sprzedać, co nie no to ten tego idziemy sprzedać ten złom, co nie batem, bo tego złomu jest pełno, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie no to skoro koniec gadania, no to teraz czas to sprzedać, co nie no to sprzedajemy złom, co nie no to. Niech tak to teraz będzie, co nie no to okej.
No to dobra teraz co nie no to co no to teraz czas wziąć ten złom, bo mnie suszy, ja potrzebuję alkoholu, co nie no to co będzie z tym alkoholem, no mi to powiedzcie, co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania żebrania, a czas zbierać złom i wydać go na alkohol, co nie no to teraz zróbmy my to teraz to co mamy, co nie no to co no to niech tak to teraz będzie, co nie no to co wydamy to mno kasę na browary, co nie no to na browary, co nie no to na browary i papieroski, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no i właśnie tak dresiarze poszli sobie sprzedać ten no złom z kosmosu co nie no to teraz dobra czas wam pokazać. Może teraz syreny jak też poszły na złomowisko co nie no to tak to właśnie było co nie ale dobra jak tam chce ta co nie no to czas wam ich wam teraz pokazać co nie no to dobra teraz co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to dobra czas wam pokazać syreny co nie no to okej co nie no to niech tak to teraz będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to teraz dobra patrz ta ile tam ludzi jest na złomowisku, co nie no to niech tak to będzie ci czekaj patrz ta tych czterech albo pięciu dresów z naszej klasy tam sprzedaje złom, co nie no to co robimy, o i jeszcze ci kolesie co mieszkają na cmentarzu razem z tymi biedakami z tą patologią na cmentarzu, no to mamy szóste dzieciaków co mieszkają na cmentarzu i jeszcze tych dwóch chłopa i babę co mieszkają z nimi na tym małym domku, co nie ale biedota z nich, ale dobra Barbara i Sonia bierzemy ten złom i go sprzedajemy, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to nie wiem co tam robią ci kolesie co mieszkają u Huberta i Elini, ale żeby w takiej małej chałupie zmieściły się aż tyle ludzi, no to dopiero biedę oni muszą klepać, żeby jeszcze sprzedać złom tutaj na złomowisku, co nie, ale dobra bierzemy złom. Idziemy go sprzedać, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie dzieciaczki, no to niech tak to teraz będzie, co nie. No to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie moje siostrzyczki, patrz ta tam jest paru kolesi z naszej klasy, co nie, no i jeszcze są tam ci no ktoś z rodziny albo przyjaciół rodziny Łopata Graboszy, no to co idziemy sprzedać ten złom, co nie, no to jak to będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas zrobić to co trzeba, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, co nie, a idziemy to sprzedać, co nie. Moje siostrzyczki, co nie, Edoune i Barbara, no to niech tak to teraz będzie, co nie dzieciaczki, co nie, no to. Okej, dobra, co nie.
No to dobra ten tego teraz co nie no to już ja wam pokazałem syreny dresiarzy oraz Pysia i mandarynkę, no to teraz czas wam pokazać wam innych uczestników tego no czegoś, czyli sprzedawania złomu co nie, no to teraz koniec gadania, a teraz idę wam pokazać innych mieszkańców Chełmży co nieco oni tam robią na tym no złomowisku co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie co nie, no to teraz koniec gadania, czas wam pokazać innych mieszkańców Chełmży co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to co no to niech ten złom my dzisiaj sprzedajmy, co nie maciora, ale ty patrz ile osób z naszej klasy są, co nie widzisz Lolka, Łysego, Bajcepsa, Kazia i Batona oraz tych no Adonę, Barbarę i Sonię i jeszcze jakichś dwóch karłów sprzedających metal. No to co idziemy my też go tam sprzedać, co nie no to co my ten tego robimy dzisiaj, no to posprzedajmy nasz złom, co nie. Maciora, no to do sprzedania złomu, co nie no to niech tak to teraz będzie, co nie no to teraz koniec gadania, co nie no to okej, a czas sprzedać złom.
No to dobra ten tego teraz, co nie, no to idziemy sprzedać ten złom, co nie, no to czas sprzedać złom, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz ten tego koniec gadania, a czas na sprzedanie złomu, co nie, no to teraz ten tego czas sprzedać ten złom, co nie, no to ten tego koniec gadania, co nie Igorek, ty mój Igorku, a czas sprzedać ten złom, co nie, no to czas go sprzedać, co nie, no to sprzedajmy go, co nie Igorku, co nie, no to okej.
Patrz, Adrianek, ile mamy złomu i jaka jest tutaj kolejka do sprzedaży złomu, co nie, Adrianek? No to dobra, ten tego teraz, co nie, czas to sprzedać, co nie? No to niech tak to teraz będzie, co nie? No to teraz koniec gadania, a czas na sprzedanie złomu, co nie? No to jak Adrianie, ty mój Adrianku, co nie? No to teraz ten tego koniec gadania, co nie, a czas na sprzedaż złomu, co nie? No to niech tak to teraz będzie. Co nie? No to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to dobra Stefciu, co nie Stefani, co nie, no to co Stefani, co nie, no to co idziemy, my też sprzedać ten złom, co nie, no to teraz ten tego, no to koniec gadania, a czas na sprzedanie złomu, co nie, no to co Stefciu, no to czas sprzedać ten złom, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na sprzedawanie złomu, co nie Stefciu, no to my to już zróbmy, co nie, no to okej.
No to dobra, koniec gadania teraz, co nie, no to był teraz koniec odcinka, co nie, no to ja w następnym odcinku ja też wam pokażę coś ciekawego, a mianowicie to, że w następnym też odcinku, co nie, ja wam coś ciekawego pokażę, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to zaraz ja wam pokażę resztę odcinka w nowym odcinku, co nie, no to teraz papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to do następnego, no to elo elo elo.